Kurwa, tak jakby bardziej kurwa różowe sutki nabrzmiałe, nie? Autentycznie, to nie śmiej się kurwa, nie zobacz jak się spalisz, nie? Potem idzie w chuj na prościej rozpozna, nie po oczach jak nie rozpoznasz, nie?
W sumie ja tam, wiesz, niektórzy mają na, naprawdę kurwa podpuchnięte oczy i tam wiesz, odpierdalają wiksę. A ja jak mam, jak ja jak jestem spizgany, to mam, jakby ci to wytłumaczyć, jak masz górną i dolną powiekę, nie? To nad górną mm, mam taką, taką, taki pasek kurwa wduszony jakby. Tak to mogę nazwać.
To, to zajęcza warga, tak? Chodzi ci?
No coś takiego i tylko po tym, te, tego tak bardzo nie widać, nie? Tylko ja tak kiedyś właśnie przed paleniem poszedłem do lustra, bo tak patrzę, patrzę, patrzę i później po paleniu i właśnie to zobaczyłem.
A to jest zajęcza warga, to się robi od, od syfów. To masz takie coś kurwa ci od syfów robi, nie? To musisz clear, clear and kill sobie czyścić, nie? Bo to ci się normalnie, to nie od, od odpalenia ci się robi, tylko to masz normalnie od kurwa od syfów się robi takie coś, nie? Po prostu dziura po prostu.
Ale nie, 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 jak zajęcza warga? Mam nad górną powieką, jak masz kurwa kość, jak masz czaszkę, nie?
Gdzie ty masz kości?
Inaczej.
Kości masz w wardze?
I jak masz czoło, nie?
No.
I górną powiekę, to pomiędzy czołem a górną powieką mi się robi taki dołek jakby.
Inhibitor.
I potem możesz zobaczyć tylko.
To inhibitor ci się robi, coś takiego, nie?
Ziom...
Inhibitorowe takie ci się robi, takie, takie zatoki inhibitorowe, nie?
No tak jakby.
No to to wiem, to jest, to jest, to jest choroba Nexusa czy jakoś tak, to jest kurwa nie wiem jak się nazywa.
No i możesz...
To taki tik niby, nie?
No, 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 taki tik właśnie. I ja mam też czasem tak, że ja wiesz, jak przykurwię dość dużo tematu, to takie mam ruchy, kurwa. Takie jakby tiki. Tylko nie na oku, tylko całym ciałem.
A to mój kumpel coś takiego miał, jak pierdalał, to mu się poślady zwężały, kurwa, nie? Po paleniu. Śmialiśmy, że pośladami klaska, kurwa, nie? Autentycznie, jakiś taki nerw, kurwa, że mu pośladek latał, nie?
Adi, to ty nie idziesz dzisiaj do domu, nie?
Wiesz, wiesz, Moki, o kogo chodzi, nie?
Poczekaj, poczekaj, to Bartek?
No idziesz dzisiaj na tą imprezę? Do bomby?
Wilku, nie?
No pojebało cię, ja dzisiaj będę naszurany w chuj. Ja tylko czekam na telefon od Antola, aż go, go, go ktoś pobije. Wiesz, wczoraj gadałem z kumplem i mówię, przedstawiłem mu sytuację, nie?
O.
I później mój stary do niego przyszedł, do tego kumpla.
No.
I kurwa o jedenastej.
Ja ci powiem, niech on się pilnuje, bo ci powiem tak. Ja wiem dokładnie wszystko, ale... Ja tam nie jestem ani po Antola stronie, ani po Kazie.
No i dobrze. I ja tam się nie...
Tak samo jak ty.
Ja się nie chcę wpierdalać, ale Antol mnie poprosił o pomoc. A ja kurwa wiesz, że moi kumple są nagrzani na takie akcje, nie?
Nie wiem, bo nie znam tego Bogasa, nie? I w ogóle.
W sumie Boga.
Ja go nie znam.
Z Bogasem wczoraj gadałem, nie?
To na teamfighty chodzi takie, tak? Gimnazjalne, takie fighty.
No nie, no fajcie to...
M M E, gimnazjalne M M A.
Tego to tam...
Nie, bo wczoraj była spina lekka.
Co było?
Spina lekka.
No ziomek mnie poprosił o
O!
Poczekaj chwilę.
To cię łocie.
No on tam mnie poprosił o pomoc i, i no tak jakoś wyszło, że ich przyszło kilku więcej.
To obszarem kurwa jak po ryju. Wjeżdżasz w nich kurwa kuna w agresie i napierdalasz, nie? Nie ma co pierdolić. Że kilku to że kilku.
E, ale ciekawi mnie Ali tylko jedno.
Ja mam takiego tego kolegę, że on jedzie na imprezę, napierdolony jak świnia, wyjdzie mu pięciu, chuj, że go najebią, ale im jeszcze powie morda, to nie szklanka się nie stłucze, tak? Pizę dostanie, ale poleci.
No.
Ale ciekawi mnie tylko jedno.
No mów.
Czemu Antol nie wyszedł jeden na jeden?
Ej, no bo niby go Dominika trzymała, nie? Ja tam mówię do Kazia, mówię, tej, no to co, bierzecie solówę, ale czystą, bo jak Kogol wjeżdża, to ja go zmiażdżę, nie?
No to Dominice też trzeba było w ryj przypierdolić.
A Kogol wie...
Co ty masz taką blokadę, że dziewuszce nie możesz wyjebać? Ja to się nie pierdolę, nie? W baniak i wykur, kurwa, jedziesz z kolesiem. I patrzysz, dziewczyna go łapie. Ja pierdolę, tak każdy patrzy, to ja pierdolę.
<laughs>
On się w ogóle za nią niby chował.
To ty coś ćwiczysz, że taki chojrak jesteś?
Ale kto?
Ty.
Ja?
Tak.
Nie.
Aha.
No i co i tego? Tej Bartek.
Kurwa, mać jedno zaraz ze śmiechu.
Bartek.
A najlepsza jest, najlepsza jest ta nowa, słyszeliście tą nową kurwa sztukę walki teraz co w tym, co w kurwa w Meksyku, co to ćwiczą? Kumiksu? Słyszeliście o tym?
Nie, nie słyszałem.
Ja to tylko oglądał ten kurwa kumiksu, nie? Ja pierdolę, jakaś kurwa sztuka walki nowa kurwa, nie? Do walki wręcz kurwa.
Cztery trzymam.
To chciałeś, Adi.
U nas koleś nawet jest taki, co jest kurwa, co jest kurwa w, w tym, e, wicemistrzem w to kurwa, nie? Marek Kumiksu kurwa.
No ja Kogowskiemu powiedziałem, nie?
To śmieszne.
Tej Bartek, nie wiem czy to słyszałeś, ja Kogowskiemu powiedziałem, że ja się mogę postawić za Piotra, a on za Kazia i ja z nim wezmę solówę.
No.
Ale wiesz, jak podszedłem...
Kazia, kurwa.
Jak podszedłem do Antola, to Antol mówi, nie no nie pizgajcie się, bo nie ma sensu, nie? Czyli Antol był najbardziej posrany.
No właśnie z tego wynika, bo on stał za nią cały czas, jak my przyszliśmy.
No bo... Ale właśnie Kaziu był nagrzany, nie? Kaziu tam jak wjechał do niego, to...
No.
Ja myślałem, że on wyjebie tej Dominice.
Właśnie trzeba lać, kurwa, to się nie ma spierdolić. Jak ma jakieś opory, to niech se tubę kleju przypierdoli, czy jaką reklamówkę z biedy na uszy i ogień, nie?
Ale ja czuję, że jak Antol będzie dzisiaj w Żydowie, to będzie ostro.
No i podejrzewam, że dostanie wyjebie i zadzwoni do mnie, no.
No ja też tak podejrzewam.
<laughs> Zobaczysz.
To ty jesteś takim gimnazjalnym fighterem, to po ciebie dzwonią wszyscy, czy jak?
Nie no, on poprosił mnie po pomoc, nie? Po prostu. No i mówię...
Nie idź, bo jeszcze obiją Kaziowi ryj, tobie jeszcze obiją, kurwa.
Nie, nie.
Ja widzę, że
Z Kaziem właśnie on się kłóci, ten Antol. A Antol mnie poprosił...
Kaziu ma O P ksywkę, także.
On, Anton mnie poprosił o pomoc, czy jakby dos- czy jakby był jakiś fight albo coś, tacy wiesz, z gimnazjum, czy bym mógł pod... Ja wiem, że mogę podjechać.
To weź, weź to na kamerce nagrajcie.
Ale czemu on wczoraj nie wyszedł jeden na jeden?
Podpiszemy kurwa fajty z gimnazjum, jebniemy na jebździdy kropka p l i będzie ogień, nie? Gimnazjalne fajty, nie? To w szatni kurwa, nie? Woźnego jako sekundanta weźmiecie, będziecie napierdalać się. Bo Kaziu trochę w życiu przejebane ma, nie? Mu rodzice takie imię przypierdolili.
Ale nie, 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 on ma na imię Marcin.
A, myślałem, że Kaziu, to dokładnie rodzice pokrzywdzili, kurwa.
Nie.
W wojsku miałby przejebane.
No, Kazio! Kaziu tak. Chciałby to rodzice mały był to rodzice jego Kaziunia. Kasia, kurwa.
A Antol coś ci jeszcze później gadała, Di?
Nie.
Widziałem, że ty z nim tak jak krótko nie gadałeś. Tylko jak ja poszedłem z Kaziem do sklepu, nie?
Tamte też, ten kolo też ma An Anton ma na imię?
To coś... Cię, to jest jego
Jak?
ksywa.
A od czego taka ksywa Antol? Od, od Antosia?
Bo Antkowiak.
To gdzie Antkowiak, gdzie Antol, kurwa? Antol to jest taki preparat, kurwa, na stawy, nie? Jest takie coś Antol Max Fresh, nie? To można stawy sportowcy używają. To się nazywa tak, to się koleś nazywa tak tubka kremu, kurwa, nie?
<laughs> Ja mu to wygarnę w poniedziałek w budzie. <laughs>
<laughs>
Kupcie mu na urodziny w aptece Antol Fresh Max i chuj, nie?
Będzie się cieszył.
Ale mu wyjebie teksta w poniedziałek, nie?
Kurwiał.
Będzie chodził do Boguszowy po całej budzie.
Ej, Adi, a właśnie, jak przyszłem, to mi Patty mówiła, że ten, że dziewczyny jakieś były też na P K.
A ja nie wiem. Mnie to tam jebie, niech się pozabijają.
Na P K?
I mówiły, że ten...
To dziewczyny się P K ują w szkole?
No, miały się coś tam ten deges, nie?
Na P K.
A z Patrycją rozmawiałeś?
No, no ona ci napisała wczoraj, nie?
No ale no, powiedziała, że na razie nie. Ale chuj, ja tam zaczekam.
Dobra.
Kto pisze?
Gówniarz jakiś.
Hey, wake up.